Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding. Bam bam. Ding ding.
Och wow, ale żem znalazł itema, zatrzymam go sobie, to może uda się wymienić na kilka gorzał. Pokazuj, mi się wydaje, że takie pierdółki rozdają w Biedronce, on jest otwarty 24 godziny na dobę, na pewno mają dużo gorzały, może warto się tam wybrać. O Jezu, a ja słyszałem, że w tym sklepie mają spleśniałe kiełbasy, a obsługa wkłada sobie ogórki do dupy, ja bym tam nie lazł. Lol, ale zajebisty widoczek, ten teren nadawałby się świetnie na agroturystykę. Nowa Zelandia to świetne miejsce na biznes. A ja bym nie był tak do przodu, każdy wie, że nic nie pobije Mazur, co nie, chłopaki, tutaj długo trzeba latać do monopolowego, co nie jest dobrą reklamą. Hej głupi pastuchu, gdzie się tak niesie? Och tak, widzę już tą wielką tłustą makietę Biedronki, to pewnie tam. O, w mordę, gliny tam są, Zenon Zawada? Tymczasem w okolicznej komendzie. Tak Czesiu, dla waszego klubu abstynentów zamknęliśmy wszystkie monopolowe, dzięki waszej pomocy zdobędziemy pączki oraz znów zapanuje w Śródziemiu era wieśniackiej muzyki.
Who now has the strength to stand against the armies of Isengard
A teraz puśćcie jakąś muzyczkę.
and Mordor? To stand against the might of Sauron and Saruman and the looting of the two towers. Together, my Lord Sauron, we shall rule this Middle-earth. The old world will burn and fire destroy. The forests will fall. The trees wither their lives.
Uwaga emeryci i renciści, oto ja sierżant Zenon Zawada, zapewniam was, że już nigdy nie będzie imprez z alkoholem, w których dochodzi do bijatyk i darcia ryja. Dziadki, skopmy tyłki kilku Niemcom.